Siemanko, w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj wykopki, lasek. Już trochę chodzimy, z pół godziny w sumie. Wyszły dwie monetki, 5 fenigów z Adolfa, od Adolfa. Jeden grosz międzywojnie. Musiałem się wrócić do auta na chwilę. Chłopaki już chodzą. No i co? I zobaczymy, co wyjdzie dzisiejszego dnia. Mamy piękną pogodę, cieplutko. Także zobaczymy. I oglądajcie do końca, bo będzie ważna informacja dotycząca kanału. Także do pierwszego dołka mojego. Patrzcie widzowie, coś okrągłego na samym wierzchu. I to chyba będzie PRL. Widać orła. Tak. Mamy pierwszą monetkę. 2 złote. Z PRL-u. Zobaczymy. Rocznik 76. Pozdrawiamy serdecznie. Jak na samym wierzchu, to monetka zacna. I o to chodzi. Zobaczymy później, co się jeszcze będzie działo. Kolega ma jakiś garnek czy dzbanek.
Kubek może.
Kubek jakiś. Zobaczymy. O, coś jest w środku? Co to za napisy?
Cena 8,20. Pół litra.
PRL. Może w środku coś jest. Ty, było, coś jest. Coś.
No, nic ciekawego.
A, te kawałki.
Słomka, kur.
Kawałki ten, patrz. Uszko od tego.
No i ucha, nie?
Tu jest coś, patrz.
Coś a to jeszcze tego, do czyszczenia kularki chyba, tak mi się wydaje.
Patrz, jakiś ten. Do maszynki?
Taki, no.
Może tak.
Kojarzę tego coś.
No ciekawe. Dobra. Mi wyszło kawałek krzyżyka jakby. Takie coś. To jest urwana część. Nie wiem, a tak to lipa straszna dzisiaj, nic. Same śmieci. Ale prawdopodobnie kawałek krzyżyka, może dół. Mamy jakąś budowlę, podobno do, nie wiem, schronu jakiegoś albo coś. Tu woda stoi. To jest jakby jakieś wejście. Nie wiem co to. Pokręcimy się trochę tu, może coś wyjdzie.
Ale ciekawe. No teraz taka blaszka wyszła z literą M albo W jakby odwrócone. Jakby odwrócić tą blaszkę, to taka ciekawostka. Ale to jest chyba M. Tak poza tym taki na razie rezultat. Kolega znalazł ładne dwa guziczki. Tutaj 9. pułk, a tutaj polski nasz z koroną z Łodzi. Bronisław prawdopodobnie Grabski. To producent Łódź pisze. A tutaj 9. pułk, jakiś pruski. Także ciekawie się robi. Tu kolega mówi, że ma ładny guzik z koroną pruski. Z tą starą, taką większą? A, z tą mniejszą. Czekaj, bo nie idzie ten. O. Ładny, także coś się dzieje. Ja tam mam sygnał, także zobaczymy zaraz. Kolega mówi, że ma drugi guzik z koroną.
A teraz ten większy.
Piękny. Trochę spłaszcz ten zniszczony, ale coś wychodzi. A ja nie mam szczęścia. <laughs> Ja sam złom zbieram. Mamy podsumowanie dzisiejszego wypadu. Już jestem w domu. Nie nagrałem w terenie podsumowania, bo już musiałem jechać. Tu ten kawałek krzyża, prawdopodobnie bok, bo tu jest łapka Jezusa. I tu takie pierdołki. A z tej informacji, co mówiłem na początku filmu, to nie będzie filmów na kanale przez najbliższe 2 miesiące od lipca, ponieważ idę na operację kolana. No i nie dam rady po prostu nagrywać. I będzie przerwa, bo nie mam na bieżąco, mam na bieżąco filmy, a nie mam żadnych filmów w zanadrzu, więc będzie przerwa. I no ale po przerwie prawdopodobnie nowe możliwości, będą nowe zgody.
Także będzie się działo. Będą też pola już, bo to już będzie po żniwach. To będą też pola. Także jak wam się dzisiaj ten film podobał, to dajcie łapkę w górę, subskrypcję i komentarz. Trzymajcie się. Cześć.